piętnastego sierpnia, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia. Idziemy w kolejności alfabetycznej. Każdy może sobie sprawdzić, jakie one mają e, e, udziały w indeksie, które najwięcej ważą. E, pierwszy, e, pierwszym, pierwszą spółką Allegro. Allegro w tym tygodniu wykonało takiego małego pinbara. On jest mały w stosunku do, do, do tych poprzednich świec, aczkolwiek mamy też jak gdyby taki układ z wygasającą podażą. Natomiast o jedno, co musimy tutaj pamiętać, że no na tą chwilę niestety mamy od dołka dojście do oporu i zarazem do zakresu jak gdyby overbalance, czyli do równości tej korekt w postaci trójki. I to no jak gdyby daje nam wskazania na to, że cena w tej takiej dłuższej perspektywie czasowej no ma szansę zejść na jeszcze niższy dołek, bo jakby nie było, tutaj mamy tylko układ korekty. Natomiast ten spadek wygasający może być jak gdyby pierwszym elementem tego, tej próby zejścia na nowe dołki, po którym teraz no, lada moment powinniśmy spodziewać się jakiegoś, jakiejś korekty. No i tutaj jeżeli spojrzymy, no to widzimy też jakiś taki układ, który, który no, powoli zbliżył nam się tutaj do, do strefy wsparcia. I właśnie, bo to jest tutaj na wykładzie, na wykresie dziennym bardzo dobrze widać. Jeżeli teraz weźmiemy tą całość na tapetę, to widzimy, że musimy brać pod uwagę, bo ja mówiłem na wykresie tygodniowym, że trójka do zakresu overbalance i w związku z tym duże prawdopodobieństwo, duże prawdopodobieństwo zejścia na nowe dołki, ale musimy wziąć pod uwagę coś takiego, że w tym całym układzie mamy rozwijanie się znacznie większego układu wzrostowego, na co mogło wskazywać, że mamy jak gdyby pierwszą, drugą, teraz mamy pierwszą i drugą. Dopóki nie wybijemy tutaj minimum na poziomie pięćdziesiąt siedem tysięcy sto i to właściwie mm, najlepiej w jednym, nazwijmy cugu, czyli bez zmiany teraz tego trendu, który, który obowiązuje w dół, to dopóty jest jeszcze właśnie ta opcja, że mamy tutaj jakiś inny układ, który, który spowoduje, że tak jak powiedziałem, że tutaj był impuls, a tutaj korekta. Jeżeli teraz tutaj się zawrócimy, bo ten układ spadkowy mało pasuje w tej chwili na układ korekcyjny. No, jedyna możliwość, moim zdaniem, to jest taka, że teraz by nastąpiło zejście jeszcze w dół. Jeżeli nastąpiłoby zejście w dół, sytuacja się zmienia, bo mamy pierwszą, mamy drugą, mamy jakąś trzecią, mamy czwartą pędzącą i jeszcze zejście w postaci piątej. Wtedy byłby pełen impuls i jak gdyby no, duże prawdopodobieństwo, że po korekcie do góry będziemy szli na dół, ale pamiętajmy też, że rynek, rynek rysuje nam różne wzory i to jest właśnie elementem, który, który, który mocno utrudnia eliotowanie. I, I tutaj też może być do czynienia, że po pierwszym impulsie wzrostowym wybijającym ostatni potwierdzony szczyt mamy jakąś dużą, taką nazwijmy korektę nieregularną i będziemy, będziemy dalej potem szli nie w korekcie, a do góry. W każdym razie tu gdzieś w tym momencie nie mamy jeszcze sygnału w tej chwili na to, żeby nawet wejść w ten układ korekty, ponieważ nawet największy pierwszy, e, ostatni, znaczy ostatni potwierdzony szczyt e, nie jest jeszcze wybity, ale widzimy, że tworzy nam się coś, co, co, co daje nam taką ale gwiazdę wieczorną i w związku z tym no, może to nastąpić. Natomiast do tej, na tą chwilę jeszcze no, kupowanie akcji Allegro to jest w tej chwili taka, no, może i mocno prawdopodobna, ale próba złapania jakiegoś tych dołków, że tutaj te obszary mimo wszystko powinny zatrzymać spadki, te okolice tych sześćdziesięciu jeden złotych powinny zatrzymać spadki i co najmniej wygenerować tą korektę. Kolejna spółka to C D Projekt. Na C D Projekcie no niestety dalej, dalej maszerujemy w dół. Co prawda mamy jakiś dolny cień, ale to jest wszystko na razie w ramach schodzenia w dół. Ja przypomnę, że tutaj po utworzeniu tego podwójnego dołka tak naprawdę mieliśmy tylko ruch korekcyjny do pierwszego oporu i, i, i na razie należy patrzeć, że jest możliwość tutaj zejścia do poziomów około sto dwadzieścia, gdzie zresztą tak naprawdę powinien się ten, ta cena znaleźć, chociażby ze względu na to, jak porusza się cena w trendzie. Patrząc teraz na wykres dzienny C D Projektu, no to tutaj widzimy taką, taką walkę jak gdyby w rejonie siedemdziesięciu ośmiu procent zniesienia tego tutaj całego wzrostu. Ten pierwszy ruch spadkowy zszedł do sześćdziesięciu jeden, no więc taką naturalną siłą jak gdyby układów harmonicznych jest tutaj próba powstrzymania na właśnie siedemdziesiąt osiem przecinek sześć, która również jak gdyby jest taką strefą na koronę. Tu widzimy ten przedostatni dołek, tak, i, i tutaj ta strefa broni, ale na razie nic z tego nie wychodzi i nawet po e, sytuacji technicznej na wykresie dziennym, no, wygląda na to, jakby rynek chciał jeszcze dalej schodzić, jeszcze dalej schodzić w dół. Kolejna spółka to Dino. Na Dino silna świeca wzrostowa, wybicie tego przedniego szczytu już tutaj wyglądało, że może się kończyć, ale tak jak zwracałem uwagę na indeksach i też na Dino, tu mamy korektę pędzącą, w związku z tym, no to oczywiście zawsze mogłoby być, ktoś może powiedzieć C, ale bardziej to pasuje, że po korekcie mamy tutaj wejście w falę trzecią i w tej fali trzeciej tutaj te schodki mogą być również falą pierwszą, czyli tak naprawdę to tutaj jeszcze, jeszcze mocny wzrost jest całkiem, całkiem, całkiem prawdopodobny. Patrząc teraz na układ Dino w takim ujęciu dziennym, no to widzimy po korekcie tej takiej pędzącej jeden do jeden mamy impuls, korekta, no i tutaj się rozpoczyna impuls, który mamy pierwszą, drugą, jesteśmy gdzieś w trzeciej, więc co najwyżej to może być czwarta, więc jeszcze jakiś wzrost powinien być. Następnie korekta o wielkości tej i dalszy wzrost, czyli tutaj cały czas idziemy w górę. Pierwszym ostrzeżeniem dopiero byłoby wybicie w dół poziomu około trzysta cztery dziewięćdziesiąt. Kolejna spółka to K G H M. Na K G H M-ie po tych długich cieniach mamy spadkowego pinbara, ale mamy również jakiś dolny cień. Tu ta strefa tego jak gdyby podwójnej linii szyi, podwójnego dołka jest cały czas, cały czas broniona. Teraz przypomnę, że spadek mamy w postaci trójki i to jest jeszcze dodatkowo trzy, trzy i trzy i to jest równe temu, czyli tutaj jest ta walka o, o to, żeby wyjść. No, na razie tutaj jak gdyby brakuje sił, ale pamiętajmy, podwójny dołek, znaleźliśmy się na tej linii szyi, lekko nawet ją naruszyliśmy, retestujemy ją od góry i duże prawdopodobieństwo, że jednak rynek pójdzie dalej do góry na K G H M-ie. Patrząc na wykres dzienny, no to po wyjściu tutaj tym ruchem impulsowym do góry mamy na tę chwilę korektę. Czy ona dobiegła końca? Może i nie, bo widzimy zakresy overbalansu, gdzie wypada, gdzie wypada duża strefa i możemy mieć do czynienia tutaj z jakimś układem z tak zwaną, jak ja to nazywam, pędzącą pośrodku, czyli jeszcze zejście tutaj do tych rejonów może być, ale pamiętajmy też, że po tej trójce tutaj spadkowej mamy układ taki harami inside baru. No i teraz jeżeli nastąpi wybicie maksimum tej świecy, czyli sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć, no to niewątpliwie pójdziemy do góry, a całościowo widzimy tu dokładnie zejście trójką do zakresu overbalance, w związku z tym możemy szykować się, czy to po jeszcze przedłużeniu tej korekty, czy już bez tego na ruch, który powinien za-, za-, zaprowadzić nas na nowe, na nowe szczyty K G H M-u. P K O S A. Na P K O S A zgodnie z, z, no, z tym, co planowaliśmy, mamy kolejną białą świecę i zwróciłbym tu na dwa elementy. Po pierwsze, rosnący na wzroście obrót, po drugie, rosnący zakres świec. Tu na razie jest pełna dynamika i, i trudno by było powiedzieć, że ta dynamika nie zaprowadzi nas co najmniej na sto dziesięć złotych, a tak naprawdę moim zdaniem celujemy tutaj w te rejony tej strefy, czyli sto piętnaście plus jak gdyby. I, i to ma, moim zdaniem będzie miało miejsce cały czas jeszcze y, przez najbliższe y, tygodnie. Jeśli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to widzimy, że tutaj na wykresie dziennym mamy zejście do strefy. No i jesteśmy w jakimś układzie, który, który no na tę chwilę może być pełnym impulsem, czyli po nim no, mogłoby nastąpić to zagrożenie, jeśli się spojrzy na ten wykres dzienny, wejścia, wejścia, że tak powiem, tutaj na strefie na, na poziomie około stu siedmiu i wyjście, czyli mamy nowy szczyt i wtedy koniec całego tutaj swingu. Natomiast moim zdaniem to jeszcze nie jest dla mnie takie jasne, ponieważ tutaj najwyraźniej dochodzi do pewnych rozbić. Mamy falę pierwszą, mamy falę drugą, moim zdaniem cały czas jesteśmy w fali trzeciej. Więc najpierw ona musi się skończyć, potem czwarta, potem jeszcze piąta, także bazując na wykresie i tygodniowym, i dziennym, jak najbardziej dalej, dalej do góry. P K N Orlen. No mamy delikatne potwierdzenie e, formacji przenikania, tak? Na to czekaliśmy, ten poprzedni tydzień nam tego nie przyniósł, w tym tygodniu mamy delikatne potwierdzenie, ale to potwierdzenie znowu jest takie no, delikatne i w dodatku y, troszeczkę takie no, pozostawiające niedosyt, bo ani tutaj obrót jakiś ciekawy, a tak jak powiedziałem też wyjście nad maksimum tej formacji jest, jest takie minimalne. Ale no czegoś trzeba się trzymać, więc na tę chwilę widzimy, że mamy pierwsze takie wskazanie mocniejsze, mocniejsze, znaczy no pierwsze wskazanie na to, że ta korekta mogła dobiec, dobieg, dobiegnąć końca i powinniśmy iść dalej do góry. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to tutaj mam problem, to z czym jesteśmy, gdzie, w czym jesteśmy, bo z jednej strony do tego momentu mieliśmy pierwszy impuls, jeżeli tak, no to teraz mamy tutaj budowę jakiejś korekty, albo będzie to korekta pędząca, czyli jeszcze jakiś mały spadek i dalej do góry, albo jakaś korekta nieregularna, wtedy możemy mieć zejście nawet i do okolic siedemdziesięciu złotych. No, jedno, co jest jeszcze takie, no powiedzmy sobie, wskazujące również, że, że tutaj jest jakiś element dalszej kontynuacji, no to moglibyśmy mówić, że teraz gdyby tu przyszła korekta pędząca, czyli albo taka nieregularna, mała, delikatnie naruszająca tutaj ten dołek na poziomie siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa, no to też będziemy mieli do czynienia z układem, który, który, który powoli zaczyna przypominać nam odwróconą głowę z ramionami. I tutaj, i choć jeszcze nie jest wybity ten dołek tej największej korekty w układzie tutaj spadkowym, ten ostatni szczyt właściwie potwierdzony, to jednak pamiętajmy, że ten pierwszy impuls wyszedł tutaj na przedostatni, wybił, wybijając ostatni potwierdzony szczyt, a to oznacza, że jest już możliwość zmiany tego tutaj, tej tendencji spadkowej, która zresztą zatrzymała się na szczycie tutaj poprzedniego swingu, czyli idealnie do tego pasuje, czyli tu na razie wzrosło prawdopodobieństwo tego, że rozpoczął się już nam ruch wzrostowy, który nas wyprowadzi na nowe szczyty.
Kolejna spółka to P K O B P. No tutaj na P K O B P mamy z jednej strony fajnie, bo mamy zatrzymanie na strefie i e, silny ruch narastający, ale właśnie ten obrót piątkowy trochę mnie niepokoi, ponieważ jest skokowo większy, tu właściwie nie ma żadnego pokonania oporu czy czegoś takiego, jest górny cień na świecy, więc to jest takie trochę niepokojące, ale z perspektywy tego dużego ruchu jak najbardziej powinniśmy iść do, dalej do góry, czyli tutaj powinniśmy mieć teraz kontynuację w tym tygodniu wzrostu i atak na nowe, na nowe szczyty. Patrząc na wykres dzienny, no to widzimy tutaj znowu, że tak naprawdę ten obrót wygenerowany został w czwartek na świecy pinbarowej z dolnym cieniem, tak? To jest, to jest ten element, który pokazuje, że tutaj jak najbardziej jest prawdopodobna kontynuacja i pójście dalej do góry. A jeżeli pójście dalej do góry, to wejście w fazę, w falę trzecią w trzeciej, bo mamy pierwszą, drugą i moim zdaniem tu jest albo pierwsza, druga, trzecia, ale rozpoczyna się po tej wielkości korek i po tym obrocie, powiedziałbym, że czyli pierwsza jak gdyby w trzeciej. No, innymi słowy, moim zdaniem jesteśmy przygotowani do bardzo silnego ruchu, znaczy bardzo silnego, dynamicznego w każdym razie i silnego ruchu, który powinien bezproblemowo, w miarę bezproblemowo oczywiście, wybić tutaj nam ten, ten szczyt i podążać, tak jak już to mówiłem parokrotnie na, na wykresie no, tygodniowym, że powinniśmy podążać tu w okolice czterdzieści cztery czterdzieści pięć złotych albo nawet i wyżej na nowe szczyty. To, to, to jest nawet tutaj patrząc na ten układ, który, który nam się wygenerował, to można powiedzieć, że mamy impuls i tutaj jakąś korektę pędzącą, bo tu mamy pędzącą po środku, tu mamy mniej więcej równą, czyli to są wszystko jak gdyby układ korekcyjny, czyli teraz powinniśmy mieć pełen impuls, a pełen impuls odpowiadający temu, no to powinien nas tutaj wyprowadzić nawet powyżej szczytu z dwa tysiące osiemnastego roku. I na koniec P Z U. Na P Z U mamy też już wyjście, czyli tutaj jak gdyby możliwość zakończenia końcówki tego swingu rozpoczynającego się po tej największej korekcie. Z tym, że pamiętajmy, że tutaj mieliśmy rozpoczęcie mniej więcej dwadzieścia dziewięć jedenaście, dojście było do poziomu około trzydzieści cztery siedemdziesiąt, czyli jakieś pięć i pół złotego. Jeżeli teraz tutaj weźmiemy, że mamy na, na, na trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt, to jak dodamy pięć i pół złotego, to mamy okolice czterdzieści jeden pięćdziesiąt, czterdzieści dwa. Czyli jak widzimy tutaj ta strefa, ta strefa jest yy, moim zdaniem yy, dość istotna i inaczej się do tej strefy podążamy, czyli mimo, że wyszliśmy tutaj na nowy szczyt, Wybicie następuje na nieco większym obrocie, to powinno być kontynuowane i mimo tego, że rynek tutaj może dawać wskazania pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, a więc kończący się impuls, na razie patrzymy w górę i nie mamy żadnych objawów, żeby, żeby patrzeć, że to się będzie kończyło. Teraz patrząc tutaj znowu na wykres w ujęciu dziennym, widzimy wyraźnie, że tutaj też nie ma mowy o jakimś wykończeniu impulsu. Tu co najwyżej mamy falę pierwszą, mamy co najwyżej falę drugą pędzącą, jesteśmy w fali trzeciej. Gdybyśmy tu rozbijali znowu pierwsza, druga, trzecia w trzeciej, czyli tutaj no, nawet gdyby miało się zakończyć, to delikatna czwarta, piąta, dopiero koniec trzeciej i tak dalej, i tak dalej, czyli tutaj jak najbardziej mamy, powinniśmy mieć rynek wzrosnący. I to jest wszystko, jeśli chodzi o e, spółki z indeksu WIG dwadzieścia.